Mój ulubiony sport. Zgadnijcie, co to jest. I tak. Ile wejdzie? Chyba zbastuję. Myślę, że na zapiekanki starczy. dwieście osiemdziesiąt litrów? Chyba mnie nie stać. Pojęcie prędkości nabiera nowego znaczenia. Różnym już w życiu gównem jeździłem, ale od tego gorszy to chyba jest honker. A może dwa honkery. Tragedia! Dojechałem na miejsce, całe szczęście, to było tylko piętnaście kilometrów i powiem wam, że mam go ja tak dość, że w porównaniu do niego to jazda starym dwa sześć sześć to jest jak spacerek. No dobra, no ale umówmy się, no jest zajebisty, wielki, Belzebub, o, o, okropny w jeździe, ale nie no, fajny. I nikt mi drogi nie zajechał.